A oto kolejny odcinek. Zagrajmy w Diablo 2 barbarzyńcą na singlu, na hardkorze z dwoma mieczolami póki co. Zobaczymy, jak to się rozwinie, ale na razie się fajnie tutaj gra. O, mamy wieżę od razu, właśnie tego szukałem. Punkt nawigacyjny znaleziony, wieża znaleziona. I duchy na starcie. No, duchy tutaj to nic. Ale duchy na Helu to będą miały niewrażliwość na ataki fizyczne, czyli prawdziwa zmora barbarzyńcy na singlu. No chyba że coś fajnego wpadnie. Ciężka skórzana zbroja żółta. Będzie trzeba sobie jakoś z tym radzić. No dobra, no zostawimy ją. Niecodziennie wpada taka zbroja. Tędy. O, jest skrzynka wysoko poziomowana. I pierścionek, może będzie +1 do many za każdego zabitego. Znowu to powtórzę. Kolejny pierścień, wielki talizman, jaki lód i szczękowy kaptur, pierwszy barbarzyński hełm. Pierwszy barbarzyński hełm dla barbarzyńcy. Pierwszy barbarzyński hełm dla barbarzyńcy, jaki nam wpadł. I sejmitar, kurde, też bym sprawdził chętnie. Chętnie bym sprawdził ten sejmitar. Zacznijmy od tej zbroi. Nope. Sejmitar. Sejmitary są bardzo szybkie. Dobra, niech to na razie tak będzie. Nie sprzedajemy tej zbroi. Mała tarcza. Nope. Nienaruszone groby, moje ulubione kontenery w grze. Takie białe, zwykłe. Z fajnym lutem. Tutaj jakiś zwój, dobra. O, i mamy przejście dalej. Kiedyś w wieży był zawsze jakiś duch taki unikalny. Przed jakimś tam wejściem, na którymś poziomie, nie pamiętam na którym, ale była taka gwarancja, że będzie. Teraz już tego nie ma. Taki bosior był. Nie pamiętam, co on miał, ale zawsze był taki sam. O, tutaj będą stojaki, dwa, jeden już widać. I bosior jest. Popsuł się. Jest mana, dobra, tego potrzebujemy. Stojak na unikatowy sejmitar. Czk.
No nie do końca mi to wyszło. Eteryczny jakiś chociaż? Nope. Sprawdźmy ten hełm. Szybsze odzyskiwanie równowagi, 13 pancerza. No wezmę go sobie. Jakiś wybitny nie jest, no ale niech będzie. Dobra, i skórzana zbroja. Krwiopuszcz to chyba unikatowy sejmitar by był, nie? Chyba krwiopuszcz. No jakby nam wpadł, to by było super. Może z hrabiny poleci. Aha. O, albo z tego bossa. On na pewno ma krwiopuszcz, chodź tu. A nie, to są czempioni, no ale też mogą mieć. No jakiś krótki miecz jest. Opowiedzieć wam historię krótkiego miecza? Właściwie moją historię związaną z krótkim mieczem. Mogę wam opowiedzieć, jak chcecie. Mikstura wzmocnienia, to sobie weźmiemy jeszcze tę manę. No dobra, jak to tu wygląda? Chyba wszystko w porządku z miksturkami. Opowiem wam historię krótkiego miecza w tym momencie. Proszę usiąść wygodnie na fotelu. Znaczy zatrzymać odcinek, zrobić sobie herbatę i popcorn. Nie, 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 to będzie krótka dosyć historia. Moja przygoda z Diablo 1 się zaczęła tak, że przyszedłem kiedyś do kumpla. Julian ma na imię ten kumpel. I to był właśnie chyba rok, kiedy wyszło to Diablo. On wtedy grał w Diablo 1. Ja jeszcze tej gry totalnie nie znałem. Jeszcze tej gry totalnie nie znałem. Nie wiem, czy ja wtedy peceta miałem, ale chyba nie jeszcze. Ja chyba nie miałem. Jakoś tak zaraz później sobie pierwszego peceta kupiłem, ale jak to Diablo? Czekajcie, nie no miałem peceta już, miałem. Nie no miałem. Dobra, miałem. Na bank już miałem peceta chyba. No w każdym razie przyszedłem do niego, on grał w to Diablo. Ja jeszcze tej gry nie znałem. Odpalił ją sobie chyba całkiem niedawno. Grał wojownikiem. I to musiał być początek gry, ponieważ on miał krótki miecz właśnie. Short sword, no nie? Obrażenia 2-6. To pamiętam, zaraz wam powiem, dlaczego pamiętam, że taki miecz z obrażeniami 2-6. No i on tak grał, tak chodził sobie z tym mieczem, tym wojownikiem. Mi się tak ta gra spodobała wtedy, taki klimacik, no nie, tego. Nigdy wcześniej takiej gry w końcu nie widziałem podobnej. To niby były jakieś takie RPG niby podobne, no ale nie, no to jednak było coś unikalnego, nie, z tym klimatem. No i on miał ten krótki miecz właśnie.
I tu się jeszcze nie kończy ta historia, <laughs> że on miał ten krótki miecz, tylko w pewnym momencie wypadło mu saber, czyli szabla. Ona miała obrażenia 1,8 i pamiętam, że on się tak zastanawiał, który miecz jest lepszy, ten 2,6 czy ten 1,8. A my wtedy byliśmy takimi totalnymi dzieciakami, no nie? I ja pamiętam, że wyliczyłem średnią obrażeń, no nie? I mówię mu, że tutaj wychodzą średnie obrażenia większe w przypadku tej szabli, nie? No to wziął tę szablę i tak stwierdził, że o faktycznie się zabija szybciej, no nie? Chociaż to tak bardziej była taka sugestia, wiecie, na zasadzie takiej psychologicznej, bo tam jakiejś specjalnej różnicy to oczywiście nie było, bo ta średnia to tam jest pół obrażenia więcej. <laughs> No ale pamiętam, że wtedy wyliczyłem średnią obrażeń. To było moje chyba pierwsze wyliczenie średnich obrażeń w broniach, w grach ogólnie. <laughs> To jest historia Short Sworda, krótkiego miecza. On wtedy wywalił ten krótki miecz i chodził z tą szablą. Tak było. To była moja pierwsza styczność z Diablo 1. Szczękowy kaptur musimy zobaczyć. Tak to było. Pamiętam, jakby to było przedwczoraj. Szczękowy kaptur. O, mistrzostwo we władaniu mieczami. O. Niech będzie, takie bardziej ofensywne. Może jakiś, o, może to będzie fajne, to dołożymy, albo tu dołożymy, nie wiem. Zobaczymy. No. Ale jeszcze później, zanim to Diablo 1 zdobyłem, bo to pirackie było wszystko, on miał pirackie Diablo, to były takie czasy, że to nawet jak się chciało kupić jakąś gierkę, to było ciężko, bo to nie było tak jak teraz, że gdzieś tam przez internet jakąś gierkę sobie kupujecie, albo idziecie do sklepu, do Empiku, gdzieś tam, o, gierka stoi czy coś. W tamtych czasach to albo musiało być w takim małym sklepiku ta gra musiała być, ja pamiętam. Albo gdzieś tam jak się kupiło jakiś Secret Service, coś w tym stylu, to tam jak się trafiło na takie oferty, no nie, tych sklepów, że na zamówienie coś można sobie kupić, no to okej, no to można było, nie? Ale tak, no to tam pirackie to było. Moje pierwsze tam Diablo, które ja dorwałem, też było pirackie, ale zanim ja to pirackie Diablo dorwałem, to minęło jeszcze sporo czasu i ja tak sobie od czasu do czasu przychodziłem do tego kumpla i tak sobie wspólnie tam graliśmy w to Diablo. Czasem ja trochę, czasem on. I pamiętam też taki motyw. Nie wiedzieliśmy dokładnie, o co chodzi z zaklęciami w Diablo 1.
Znaczy, wiadomo było, o co chodzi, że tam spada mana, rzuca się zaklęcie, ono zadaje obrażenia, ale gdzieś tam w głowie siedziało cały czas, że zaklęcia to są jakieś takie niesamowicie potężne. Bo chodzicie, chodzicie, chodzicie i nagle wypadał zwój z wyładowaniem pojedynczym jakiegoś takiego czaru, no nie, typu ten Charged Bolt albo coś takiego, no to jak się tak zobaczyło taki zwój jednorazowego użytku, no skoro jednorazowy użytek, no to się myślało, że to musi być coś niesamowicie potężnego. A że graliśmy w tamtym czasie tylko wojownikami, w sumie ja i on, jak tam do niego przychodziłem, nie mieliśmy do czynienia z magiem, no nie, no to nie znaliśmy siły tak naprawdę tego czaru. I na przykład jak mieliśmy takie pierwsze problemy z rzeźnikiem, jak nam wyszedł, nie umieliśmy go pokonać, klepał nas tam ostro i zabijał cały czas, to braliśmy takie zwoje znalezione i myśleliśmy, że jak po prostu walniemy czarem z tego zwoju, to on tam padnie od razu albo co najmniej z połowa życia mu zejdzie. No, przypominam, że w Diablo 1 nie widać, ile wróg ma życia, no nie? Nie mieliśmy pojęcia, że to tak naprawdę to wyładowanie czaru to mu tam nic nie zrobiło. No ale tak się brało, tam się brało te znalezione zwoje, tam z 3, 4 max, no nie? I tak się próbowało strzelać w tego rzeźnika. W praktyce to się kończyło tak, że... Dobra, to nie. W praktyce to się kończyło tak, że się zdążyło z jedno zaklęcie wystrzelić i rzeźnik już zdążył dobiec i nas sprać, nie? A nawet jak nie zdążył dobiec, to tylko się tam uciekło kawałek, to nie mieliśmy wtedy pojęcia, że potwory w Diablo 1 sobie zdrowie regenerują. To też było smutne. Wydawało nam się, że tam pomalutku tego rzeźnika bijemy, wracamy do miasta, bijemy go znowu i myśleliśmy, że on ma coraz mniej życia. Tak naprawdę on miał zawsze full. <laughs> No takie dzieciaki śmieszne wtedy byliśmy. Dobra, zostawiamy te pierścionki, tak? Wiecie, ja tutaj gadam i nie myślę znowu. To musimy sprzedać. Ale mieliśmy właśnie też problemy z tymi czarami. Ten kumpel oczywiście grał więcej w to Diablo 1, no bo miał je, a ja jeszcze nie miałem. Ja tak czasami przychodziłem, patrzyłem sobie też, jak on gra i takie mu pytania zadawałem o te czary. Czym te czary się właściwie różnią? Że jest powiedzmy ten ognisty piorun w lasce jakiejś tam jako wyładowania, albo z księgi, albo ze zwoju. Niby to samo, ale pewnie czymś się różni. I takie różne pytania mu tam zadawałem, jak to właściwie działa, jaka ta mechanika jest. Chociaż wtedy nie używaliśmy takiego słowa jak mechanika. A on oczywiście nie wiedział i się wkurzał, że ja go ciągle o to pytam. No takie początki z Diablo 1 właśnie. Dobra, procek. To na razie potrzymamy. Weźmy jeszcze w tę siłę. Wzrosną te obrażenia w końcu?
No, coś tu wzrosło, jakieś jedno. <laughs> Z podwójnego uderzenia, dobra. Niech będzie. Zobaczymy te miecze tu, może jakieś fajne.
Kiedy ucie... Dobrze cię widzieć.
Jeszcze musimy tę hrabinę tam zabić, ja wiem oczywiście o tym. Jeden do maksymalnych obrażeń to słabe, słabe, uniemożliwia leczenie się potworów. Nie no, już nie będziemy drugiej kupować. O! Za 724, 9 obrony na starcie to jest bardzo dużo, bierzemy to. Dobra. Te fioletowe, trzeba by je pomału chyba zostawiać, co? No przecież ja miejsca nie będę miał w tej grze na to wszystko. No, a ogólnie to graliśmy wojownikami. Jeden jeszcze kolega, który też miał Diablo, potem stosunkowo szybko grał łotrzycą. Kiedy to wszyscy nazywali tę postać łuczniczką i tak zostało w dużej mierze po dzień dzisiejszy. Tam się w ogóle nie używało takiego określenia jak łotrzyca, bo nikt nie wiedział z nas, dzieciaków, co to znaczy rogue, no nie? To była po prostu łuczniczka i tyle. Dobra, wracamy się. No, a jak ja dorwałem Diablo 1, później pierwszą wersję piracką, no to też grałem wojownikiem tylko na starcie. Na początku miałem, pamiętam, tę wersję taką testową, czy jak to się tam zwie, taką, to się nazywało Spawn Diablo chyba, czy coś takiego, tylko dwa dostępne pierwsze poziomy były. I tak póki nie miałem tej pełnej wersji Diablo, tak sobie grałem w tego Spawna, no tylko te dwa pierwsze poziomy były. I tak miałem cichą nadzieję, że jak w końcu zainstaluję pełną wersję, to będę mógł save tej postaci przerzucić i kontynuować grę. Oczywiście się okazało, że nie można, musiałem grać od nowa, jakoś specjalnie mi to nie przeszkadzało. No i tak jak każdy, kto dawno grał w Diablo 1, pewnie tak przypomina sobie dźwięk wypadającego pierścionka pierwszego, który najczęściej był totalnie lipny, bardzo często przeklęty wręcz, no ale pierwszy pierścionek, taki dźwięk. I się go szukało, no bo to takie małe i nie wiadomo gdzie wypadło. No tak to było. I pamiętam mój pierwszy unikat w Diablo 1. To był unikatowy krótki łuk, czyli po zidentyfikowaniu to była ta kusza, The Needler, czy jakoś tak, 1-4 obrażenia, fast attack. Dobra do PvP. Bo bardzo szybka, nie? Pewnie nie najlepsza, ale bo tam się w PvP to używało tych takich różnych broni z dodatkowymi obrażeniami od błyskawic i tak dalej. Bo to tak też specjalnie działało, ale to już zupełnie inna historia. Idziemy na tę hrabinę tutaj. No, a tak się grało wojownikiem, czyli ta kusza bezużyteczna dla mnie była. Byłem bardzo zawiedziony, jak chwyciłem tę kuszę i postać wyglądała tak, jakby łuk trzymała nadal. No, to pamiętam. Hello? Ja do hrabiny. A, i tu nie ma, tak? Pewnie poszła do miasta. Po sprzęt.
Czy to jakieś duchy? Patrzcie, hrabina stoi gdzieś tam. Zajdziemy ją od tylca. Ona się w życiu tego nie będzie spodziewać. No. I pamiętam, jak się wojownikiem chodziło do tego Wirta, żeby szukać przedmiotów. W pozycji półleżącej i tak w kółko. Do Wirta, wyłączenie gry, do Wirta, taki kawał trzeba było chodzić. O, jest Lunatir, fajnie. I Ral. I L. L na starcie gdzieś tam w zbroję włożyć, panie, tak. Taka obrona w hełmie. Nie wiem, czy z tego skorzystam, ale... I się chodziło do tego Wirta. I mało tego, u tego Wirta się polowało właściwie na przedmioty, które tak naprawdę nie mogły zostać w Diablo 1 wygenerowane, ale nikt o tym nie wiedział oczywiście. Nie? Jeszcze jak ktoś grał na Battle.necie w tamtych czasach, no to miał tam dostęp do takich różnych maniaków Diablo, do tych ludzi wszystkich, którzy się w tym orientowali, to tam może takie rzeczy wiedzieli, ale my tam sobie graliśmy w tego singla, tam czasem połączyliśmy kompy i sobie graliśmy na multi, ale nikt nie wiedział, że pewnych przedmiotów złodziej nie może wygenerować. Jakiegoś tam Godly Plate of the... Czekajcie, to było Whale na końcu? No w każdym razie, wiecie, dla wojownika się szukało na przykład zbroi z bonusem do pancerza i z dodatkowym życiem przede wszystkim, no to się polowało właśnie na... Tam było Awesome, później było chyba Holy i Godly, jakoś tak były te końcowe bonusy, te prefiksy, jeżeli chodzi o zwiększenie pancerza procentowe. I później były właśnie do życia. Nie pamiętam, tam były Tiger, Lion,
Dobrze cię widzieć.
chyba Whale było na końcu już, kurde, nie pamiętam, ale w każdym razie się chodziło po Griswoldzie i po Wircie, żeby znaleźć te przedmioty, a to nie mogły być wygenerowane w ogóle. No. Nie wiem, jak tam w terenie. W terenie chyba można było znaleźć taki, ale weź to znajdź, nie? Mi się tak chodziło. No. Tarczy podobnej szukałem z bonusem do pancerza. Wiecie, w Diablo 1 na wojowniku trzeba było po prostu absurdalny pancerz mieć. Wtedy postać była bezpieczna. Full resy to tam było łatwo w miarę zgromadzić, ale ten pancerz trzeba było gromadzić. To wszędzie to Awesome musiało być co najmniej. W tarczy, w hełmie, w zbroi właśnie. Jakiś tam mieczyk z najwyższą szybkością ataku. Królewski oczywiście, który dawał bonus do celności i do obrażeń. Co to za różdżka byle jaka. No i pierścionki z odpornościami. Były obsydianowe, później były te emerald chyba. To były te, które mogły dawać najwięcej do wszystkich odporności.
Obsidian, Emerald później chyba były, no. Dobra, mamy fajne runki. Wpadły nam naprawdę fajne runki. O, więc taka sytuacja. Zostawimy je. Hrabina zrobiona. Teraz malus. Nie sprzedałem jakiegoś pierścionka z rozpędu, bo tak gadam, gadam i nie wiem, co robię. Odruchowo wszystko tu robię. Co to już 4 punkciki mi się zgromadziły? Kiedy to wpadło? Really? Który poziom? 11, tak. 12, 12. Nie no, idziemy tutaj ostro. Wszystko w mistrzostwo mieczy. Atak 100%, już mamy obrażenia 73, 23% szansy na zadanie obrażeń podwójnych. A, nie, nie, tego nie. Sprawdzałem mieczyki?
Tak?
Tak? Powiedziała, że tak, ale mi się wydaje, że nie do końca. Dobra, idziemy dalej. Musimy... Do wieży to nie. Wracamy na moczary. I musimy dostać się na wyżynę Tamoe. A jakże, o. O panie. No to takie różne historie. Oczywiście szukało się krowiego levelu. <laughs> Klikało się w te trzy krowy tam, stosując różne kombinacje. Ja chyba nawet taką rozpiskę tam miałem, nie? Taką pamiętam w takim zeszyciku. Chyba miałem wszystkie kombinacje 5 kliknięć różnych, czy nawet, nie no, 6 chyba nie, bo to... <laughs> Ale wiem, że miałem i sprawdzałem to kiedyś. Taki dzieciak byłem fajny. <laughs> No tak było. Do czasu, aż odkryliśmy, że jest jakiś taki kod w StarCrafcie, że nie ma żadnego krowiego levelu. A jakoś też mi się wtedy nie chciało wierzyć. No tak to jest. O, weźmiemy sobie kapliczkę z expem.
Dobra, wybuchowa miksturka jest. O, i pamiętam ostatni unikat w Diablo 1, którego mi brakowało. Znaczy w sensie, że nie mi brakowało, że je niby gdzieś trzymałem, tylko chodzi o to, że pamiętałem, że znalazłem już wszystkie typy przedmiotów, które niby mogą być unikatowe. Znaczy nie byłem pewien co do lasek, bo z laskami to nigdy nie wiedziałem, jak to właściwie jest, ale po prostu miałem pewność, że wszystkie możliwe unikalne miecze, zbroje, hełmy, tarcze, no nie, no to miałem już łuki. Znaczy nie, właśnie nie hełmy. Nie mogłem bardzo długo znaleźć ostatniego tego Great Helmu unikatowego. To był ostatni przedmiot unikatowy, którego po prostu nie widziałem nigdy i nie miałem pojęcia, co on może mieć. I pamiętam, że po raz pierwszy mi poleciał, właśnie jak był ten kumpel u mnie, ten kumpel, o którym wam opowiadałem, co tam mu wyliczałem tę średnią z szabli i z krótkiego miecza. Czekajcie, czarnemu czaru już wszystko to zrobiliśmy, nie? I wypadł ten hełm. 15 pancerza ma Greater Helm w Diablo 1 maksymalnie. I taki unikat mi poleciał. I on ma wygląd taki sam jak questowy hełm z singla. Bo wiecie, bo my tam graliśmy na multi cały czas. Nawet jak graliśmy sobie sami, to w trybie multiplayer, tak żeby po zrestartowaniu gry potwory się jeszcze raz pojawiały i żeby można było nabijać te levele sobie oczywiście. I w każdym razie z wyglądu ten hełm wyglądał właśnie tak jak ten unikat z wersji singlowej, z questu. Jak ten kumpel to zobaczył, no w sumie to też byłem przekonany, że ten hełm będzie taki sam, że będzie miał takie same właściwości. A chodzi o to, że ten hełm questowy był niezwykle potężny. Dużo, dużo potężniejszy niż ta wersja multiplayerowa. Wtedy jeszcze o tym nie wiedzieliśmy przed zidentyfikowaniem. No i pamiętam, że taki byłem normalnie zadowolony, że taki potężny hełm znalazłem. Później go zidentyfikowałem, tak patrzę. Taki gorszy, nie? Zwłaszcza w tych czasach, kiedy ten pancerz dla nas był naprawdę bardzo, bardzo ważny. W sumie w tych czasach też byłby dla mnie w Diablo 1 ważny pancerz dla wojownika. To on tam nie miał takiego super pancerza, nie miał tych odporności takich kolosalnych jak ten hełm właśnie z singla. Tak na niego popatrzyłem, no fajnie, że go znalazłem, sobie pomyślałem, no ale to nie jest to, na co liczyłem. Ojejku. Chyba się zagadałem tutaj, ale nie kliknąłem fioletowej. Zaklęty ogień miał. Dobra, już jest wszystko pod kontrolą. Muszę sprawdzać, co tu mają ci bossowie.
Dobra, weźmy sobie jakąś miksturkę. To był właśnie ostatni unikat. Pierwszy The Needler, a ostatni właśnie ten hełm. Jak on się zwał tam? Czekajcie, jak się zwał ten hełm? Był ten Götterdämmerung cały. Ta korona wieków była bardzo dobra z unikatowych nakryć głowy. Unikatowa korona, to faktycznie była fajna. No. A jak się ten hełm nazywał? Tak długo pamiętałem, ale to... Pewnie bym sobie przypomniał, ale dobra, to tam mniejsza z tym teraz. Zaraz nam poziom wpadnie. Musimy się skupić na tym Diablo 2 tutaj. Jest poziom. Tego nie zidentyfikujemy, a szkoda, bo to nasz amulet jedyny. Dobra, dajmy sobie trochę do tej żywotności jeszcze. 12 poziom. Tutaj od 18 mamy przełomik. Okrzyki nie jeszcze, to nie jest aż takie ważne. Na normalu, a zwłaszcza w pierwszym akcie, w drugim w sumie. Skok. Dajmy jeszcze w to mistrzostwo sobie. Niech będzie. Idziemy, idziemy do tej klasztornej bramy, bo tak tu chodzę bokiem, mógłbym od razu tam iść. No ale tak sobie opowiadałem, opowiadałem, fajnie mi się tu chodziło. I tak sobie boczkiem tutaj przyszedłem. Okay. Nie podobało mi się w Diablo 1 zawsze to, aczkolwiek to nam nie przeszkadzało grać oczywiście na multi, ale właśnie w multiplayerze mi się nie podobało to, że wiecie, expa dostawała tylko ta postać, która zabiła wroga. I w praktyce jak się chodziło z kumplem na etapie, kiedy się jeszcze coś tam chciało poekspić i tak dalej, to to nie działało. Te postacie by musiałyby być względem siebie jakoś super zbalansowane, żeby czasem ta zabiła, czasem tamta. A w praktyce to jakaś postać zawsze dominowała nad drugą i to ona zabijała. Mało tego, często dochodziło do takiej sytuacji, jak gdzieś się tam chciało po helu chodzić, powiedzmy, po tym ostatnim poziomie trudności, to że jedna postać sobie w miarę radziła na lokacji, na której ta druga postać już sobie nie radziła totalnie. Te potwory ją po prostu za szybko biły. No i ciężko było grać na multi, na etapie takiego rozwoju postaci jeszcze. Teraz już nie ma takich problemów w tych grach współczesnych, więcej kasy. Ej, ta mana mi się tutaj kończy, fajnie by było ją podnosić jednak.
Wyżyna Tamoe. No i w końcu z tej wyżyny Tamoe by się przydało zejść. No tak cały czas uderzam teraz tym podwójnym uderzeniem, no bo mi się spodobało i ta mana pomalutku, pomalutku schodzi, w końcu jej nie ma. Szkieletki. No jest mana, dobra. Ej, tu odcinek trzeba kończyć, a wy nic nie mówicie. Dobra, to tutaj kończymy odcinek. Trzymajcie się. Ona coś tam strzelała? Schowamy się za krzakiem. Trzymajcie się, na razie.